Zapraszam na oświadczenie premiera Donalda Tuska. Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję. Jesteśmy po spotkaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego zwołanej przez pana prezydenta Andrzeja Dudę. Jak wiecie państwo, obrady tego ciała są dyskretne, więc przekażę tylko te informacje, które nie są objęte klauzulą. Także wyprzedzę pewnie niektóre pytania, które cisną się na usta. Dzisiaj po tej radzie, tak się umówiliśmy, będzie tylko oświadczenie, ale postaram się rozwiać jeszcze kilka wątpliwości, jakie państwo być może żywią. Po pierwsze, na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego postawiłem bardzo jasną kwestię wiarygodności wyborów. Na sali był zarówno prezydent, jak i prezydent-elekt Karol Nawrocki. Byłem ja, premier rządu i ministrowie, szefowie frakcji parlamentarnych, więc uznałem za rzecz absolutnie konieczną powtórzyć dwie zasadnicze kwestie, jeśli chodzi o wybory prezydenckie. Nikt nie powinien kwestionować w Polsce wyników wyborów prezydenckich. Nie może być tak, że ktokolwiek, dlatego że ma podejrzenia, uznaje, że te wybory są nieważne albo że trzeba je powtórzyć. Na pewno nie jest to w żadnym wypadku rolą premiera czy rządu. I to jest jedna kwestia. Jest druga sprawa, równie istotna, to to, że obywatele mają prawo mieć pewność, że ich głosy zostały dobrze policzone, że nie doszło do manipulacji, czy nadużyć, czy fałszerstw, czy błędów na wielką skalę. Ja już o tym też wielokrotnie mówiłem i jestem o tym przekonany jako obywatel, jako premier, że nie można pozwolić na zmarnowanie albo zlekceważenie nawet jednego głosu obywateli. Wszędzie tam, gdzie to jest uzasadnione, możliwe, potrzebne, powinniśmy uzyskać pewność, że głosy w tych wyborach zostały dobrze, uczciwie policzone. Jak donoszą już dzisiaj od popołudnia media, ilość protestów przekroczyła chyba wyobrażenia nas wszystkich, protestów skierowanych do Sądu Najwyższego i na koniec dnia można się spodziewać około 30 tysięcy protestów, które trafią do Sądu Najwyższego. Nie jest moim zadaniem rozstrzygać, które z tych protestów są uzasadnione, a które są tylko sygnałami bez jakiegoś potwierdzenia.
Ale to także umacnia mnie w przekonaniu i to przekazałem obu panom prezydentom, ustępującemu i prezydentowi elektowi, że w interesie państwa polskiego, w interesie przyszłego prezydenta, w interesie także rządu, który będzie współpracował z prezydentem, jest rozwianie wszelkich wątpliwości, żeby nikt ani w Polsce, ani poza granicami Polski nie mógł kwestionować procedur wyborczych i samego wyniku wyborów. To jest, i mówię o tym bez emocji, naprawdę interes publiczny jest tutaj chyba oczywisty. Żebyście Państwo nie musieli domyślać się, jak wyglądało moje powitanie na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego z prezydentem elektem. Widzieliście, wszyscy tam się witali. Kulturalnie, jak to wypada. Wymieniliśmy z panem prezydentem elektem dość oczywistą uwagę. Jest naszym obowiązkiem i musimy się do siebie przyzwyczajać. Takie są reguły gry i będziemy tak czy inaczej współpracować w bardzo wielu dziedzinach. Jeśli cała sprawa wyborów osiągnie swój szczęśliwy finał. Pan prezydent elekt zauważył, że mimo wszystkich różnic, przynajmniej jedna rzecz na pewno nas łączy, czyli Lechia Gdańsk, to trudno zaprzeczyć. I to jest dość silna więź, także nie można tego lekceważyć. Ale mówiąc zupełnie serio, obaj zdajemy sobie sprawę, że nadrzędnym interesem wszystkich w Polsce jest to, aby instytucje państwowe, czy się kochają, czy nie, bez znaczenia, muszą ze sobą współpracować w sprawach kluczowych. Dwie kluczowe sprawy i postawiłem je na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, dotyczą szeroko pojętego bezpieczeństwa w kontekście szczytu NATO, wojny w Ukrainie, wojny między Iranem i Izraelem i bezpieczeństwa energetycznego. Obie są zresztą bardzo ze sobą ściśle, ściśle związane. Zaapelowałem do prezydenta ustępującego, z którego poglądami, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, więzi transatlantyckie, sytuację w Ukrainie, myśmy mieli zgodną politykę. Zarówno prezydent Duda, jak i ja przez te lata współpracy, czasami sporów, ale kontynuowaliśmy bezcenną zasadę. I o tym mówiłem dzisiaj bardzo wyraźnie. Bezcenną zasadę, jaką był szeroki konsensus, szerokie porozumienie wszystkich głównych sił politycznych i instytucji państwowych, jeśli chodzi o bezpieczeństwo narodowe, NATO, relacje z Rosją, z Ukrainą czy Unię Europejską. I Poprosiłem, aby w sposób jednoznaczny, jeśli to jest tylko możliwe, po zmianie prezydenta, żeby szansa na utrzymanie jedności, pełnego współdziałania w sprawie bezpieczeństwa, obrony NATO, Ukrainy i Rosji, żeby ten konsensus, tę współpracę utrzymać. W czasie kampanii padały różne deklaracje. Nie koncentrowałem się nad tym, żeby cytować różne wypowiedzi w tej kwestii, ale ja zrobię wszystko, żeby ta dobra zasada dająca podwaliny bezpieczeństwa Polski, to znaczy, że mamy tu zgodną opinię, żeby ona dalej obowiązywała zarówno rząd, premiera, prezydenta i podstawowe siły polityczne. Pierwszym testem było dzisiejsze spotkanie i będzie oczywiście spotkanie w Hadze, chociaż nadal będzie nas reprezentował tam prezydent ustępujący, ale w Hadze jeszcze raz potwierdzimy, że Polska ma jednolity, spójny pogląd na sprawy dotyczące bezpieczeństwa. Na następnym posiedzeniu, gdzie będzie reprezentował Polskę nowy prezydent, ja oczekuję potwierdzenia tego jednolitego, wspólnego polskiego stanowiska w sprawach bezpieczeństwa. Zaproponowałem także rzecz w jakimś sensie nową, chociaż nie do końca, czyli żebyśmy wykorzystali te 2 lata, ponad 2 lata, bez żadnych wyborów, a więc no, jest szansa, że z trochę mniejszymi emocjami, bez tej zapiekłości tak typowej dla kampanii wyborczych, żebyśmy spróbowali zbudować, tak jak to jest w przypadku obrony, bezpieczeństwa narodowego, żebyśmy też spróbowali zbudować wspólne pole, jeśli chodzi o największe kluczowe inwestycje energetyczne. My, choćby podejmując decyzję o budowie elektrowni jądrowych, podejmujemy inwestycje nie tylko na dziesiątki, a właściwie setki miliardów złotych, ale podejmujemy decyzje, które będą wymagały konsekwencji przez następną dekadę. Nie kadencję, ale co najmniej dekadę. Więc bardzo bym chciał, żeby w sprawach szeroko pojętego bezpieczeństwa energetycznego, żebyśmy się umówili z głównymi aktorami sceny politycznej w Polsce. Prezydent, premier, ale także liderzy partii politycznych. Żebyśmy ustalili, że ta strategia energetyczna będzie kontynuowana i będzie wspólną, a więc nie tylko, że dziś zaakceptowana przez wszystkich, ale później kontynuowana niezależnie od tego, jakie będą wyniki wyborów za 5 czy 10 lat. To wydaje mi się bardzo ważne. Podkreślam jeszcze raz, mówimy o inwestycjach, które przekraczają w ogóle wyobraźnię ludzką, no bo mówimy tu o setkach miliardów złotych i o trudnych decyzjach, bo tak czy inaczej wszystkie decyzje energetyczne mają także swoje trudne konsekwencje, więc tutaj to porozumienie byłoby czymś naprawdę bezcennym. Trwają moje rozmowy z ekspertami, politykami, a także z moimi pracownikami, którzy no, znają ustrój rządu, ustrój Polski, konstytucję, wszystko mają w jednym palcu. Jak skonstruować rząd, który no, sprostałby tym zadaniom w jeszcze większym stopniu niż do tej pory. Mówię o tej rekonstrukcji i no, oczywiście przede mną jeszcze cała seria rozmów z zainteresowanymi, także z liderami partii, które tworzą koalicję rządową, koalicję 15 października. Jestem po spotkaniu z Polskim Stronnictwem Ludowym, z liderami tej partii i wydaje się, że mamy tutaj bardzo podobne punkty widzenia, jeśli chodzi o ten odnowiony kształt rządu i priorytety. Będę Państwa na bieżąco informował wtedy, kiedy będziemy mieli finalne efekty tych konsultacji. Nie zawsze jest to łatwe, bo wiecie, na końcu zawsze tam pojawia się pytanie, a czy ktoś poleci, a jak ma wyglądać redukcja, to kogo zabraknie. I to są trudne rzeczy, więc będę je komunikował dopiero wtedy, kiedy będą już ostatecznie ustalone. I uprzedzając ostatnie wasze pytanie, chociaż żadne nie padło, ale jak widzicie, jestem domyślny, tak jak już publicznie zobowiązałem, jeszcze w tym tygodniu przedstawimy rzecznika rządu, który będzie z Państwem na co dzień od rana do wieczora pracował. Także bądźcie cierpliwi, ten tydzień niedługo się kończy. A więc w tym tygodniu poznacie nazwisko osoby, która będzie wobec świata mediów i opinii publicznej prezentowała na co dzień rząd. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.
I taką deklaracją kończymy. Bardzo dziękujemy. Dobrego dnia.